Cześć, z tej strony Jasne, witam na kanale Gameralnie. Dzisiaj kolejny z szybkich newsów, tym razem dotyczący G T A sześć. Wczoraj spółka Take-Two Interactive, czyli właścicielka Rockstar Games, które stoi za grą Grand Theft Auto, opublikowała kolejne sprawozdanie finansowe. Sprawy mają się dobrze, słupki idą w górę, nawet mimo zmniejszających się wpływów z G T A Online. Najważniejsza informacja, której wyczekiwali gracze, dotyczyła jednak daty premiery gry. Z opublikowanych dokumentów wynika, że jesienne okienko roku dwa tysiące dwudziestego piątego jest nadal w oficjalnym scenariuszu. Możecie rzucić okiem na rozpiskę planowanych premier na najbliższe dwa lata. Link do strony, z której pobierzecie sprawozdanie, znajduje się w opisie filmu. Żeby jednak nie było za kolorowo, warto zwrócić uwagę na to, że pod spodem znajduje się mały dopisek głoszący, że szacunki dotyczące dat publikacji zostały sporządzone w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Teoretycznie zatem mamy potwierdzenie, że jesień tego roku nie jest zagrożona, ale pesymizm, który ostatnio panuje w sieci, podpowiada mi co innego, nie tylko zresztą mi. Od czasu do czasu zaglądam na stronę moich znajomych G T A sześć kropka P L, pozdrawiam Konrada i Mikołaja. Udzielam się tam też od czasu do czasu, ale w większości śledzę opinie użytkowników, którzy ostatnio utracili wiarę w to, że gra ujrzy światło dzienne w tym roku. Brak jakichkolwiek działań marketingowych sugeruje, że gra może zaliczyć poślizg, albo po prostu Rockstar uważa, że jeszcze nie czas na marketing przedpremierowy. Na dwoje babka wróżyła. Brak głośnego drugiego zwiastuna gry, który nigdy się nie pojawił mimo usilnych prób przewidzenia daty jego emisji przez fanów, nikogo nie napawa optymizmem. Jak słusznie podkreślili chłopcy, spływają do nas również ponure wizje od wiarygodnych dziennikarzy, takich jak Jason Schreier, który w niedawnym wywiadzie dla Kinda Funny Games stwierdził, że będzie w szoku, jeśli G T A sześć nie opóźni się do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Czyli bardziej go zdziwi publikacja gry w dwa tysiące dwudziestym piątym roku niż w kolejnym. Fani i obserwatorzy swoje, a tymczasem Strauss Zelnick w sprawozdaniu głosi, co następuje. Patrząc w przyszłość, ten rok kalendarzowy zapowiada się jako jeden z najlepszych w historii Take-Two, ponieważ planujemy wypuścić Sid Meier's Civilization siedem jedenastego lutego, Mafię The Old Country latem, Grand Theft Auto sześć jesienią i Borderlands cztery. Fajnie, ale teraz podlinkuję was do newsa od I G N, którym to powołują się na wypowiedź Straussa dotyczącą ewentualnego poślizgu. Słuchaj, zawsze istnieje ryzyko poślizgu i uważam, że jak tylko powiesz takie słowa jak absolutnie, to zapeszasz sprawę. Koniec cytatu.
Później podkreśla też, że wewnętrznie sami nie mogą doczekać się publikacji, ale oglądają się za siebie i patrzą na to, co robi konkurencja. Tak czy siak, jak widać, zostawiają sobie małą furtkę w razie awaryjnej sytuacji. Nic wciąż nie jest ustawione na sztywno i mimo dobrych przeczuć, o których wciąż mówi Zelnick, nie należy wykluczać poślizgu. To tyle na dzisiaj. Dajcie znać, czy ewentualne opóźnienie G T A sześć będzie wam przeszkadzało, czy nie. Czy w ogóle czekacie na tę grę? Ja czekam, poniesiony trochę falą ekscytacji, ale z drugiej strony patrząc wstecz, miałem z tą serią raczej pozytywne doświadczenia. Będę wdzięczny za komentarze, klikanie w kciuk do góry i subskrypcję kanału. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.